No to jeszcze nie do końca jest ten. Nie do końca jest ogarnięty. Dobra, herbatkę sobie trzeba zrobić. Ale nie chciałam tego kubeczka, chciałam ten kubeczek. No ja nie chciałam, chciałam ten. Nie taki duży. Ojej, i pomału trzeba będzie się brać za obiad. I tak to jest lodówka ogarnięta. Jeszcze nie koniec układania, bo to wszystko inaczej. Tylko tak ułożyłam pobieżnie, żeby było, no, żeby nie było takiego okropnego bałaganu, co już pokazywałam. Ale to nie jest wszystko, bo tutaj muszę i tak posegregować przyprawy do przypraw, kisiele do kisieli i tak. Ale dobra, to z czasem. To z czasem, to nie jest takie ważne, bo to, że tak powiem, te rzeczy jeść nie wołają. To są wszystko świeże rzeczy, widziałam. Terminy jeszcze mają dobre. No ale ja tylko po prostu, żeby było w jednym miejscu, a nie w siedmiu, bo było w siedmiu. A chciałam, żeby były wszystkie jakby skupione na jedno miejsce, a nie, że taki... Nie mogę się brzydko wyrazić. No. Nie mogę się brzydko wyrazić. Zresztą wiadomo dlaczego, nie? No, dobrze. Herbatka zrobiona. Można iść do pokoju. Można iść do pokoju, herbatki się napić. Na spokojnie. I pomyśleć, co dalej robimy. Co ja dalej będę robić. Jezus, tyle planów.
To jeszcze nie koniec ogarniania. Takich filmów to się pojawi jeszcze nie jeden, nie dwa, nie trzy, nie pięć, nie siedem, a może i 150. Albo i w ogóle będą się pojawiać takie filmy ze sprzątania, z ogarniania, z czegoś tam. To będą się pojawiać. Oczywiście może częściej albo rzadziej, ale dobra, mniejsza z tym, bo staram się też nagrywać tak, żeby po prostu nie było to jakieś przynudzanie, no bo nie wypada tak przynudzać. Momentami to opowiadam rzeczy, które są naprawdę mega nudne i nieinteresujące, albo mało interesujące i po prostu bywa tak. No ale takie nudy też bywają na kanale, bywają. I trudno się mówi, trzeba wszystko wiedzieć. Ja też się inspiruję innymi, nie? Bo też oglądam innych kanały. Wszystkich pozdrawiam, kto mnie śledzi na YouTubie. Ale też no, będą mniej nudne i będą takie z takiego życia, powiedzmy, codziennego. Jak picie herbatki, kawki, coś tam. Będą takie filmiki. Czasem częściej, czasem mniej. Bo wiadomo, że no, są momenty, kiedy nie mogę sobie pozwolić czasowo na nagrywanie filmików, bo w czasie się po prostu nie mieszczę. W czasie się nie mieszczę. Bo czasem jest tak, że przychodzę z pracy i siły nie pozwalają. A takie przynudzanie, no to też mało fajne, żeby opowiadać takie nudy. Albo żeby pokazywać swoje, że jestem zmęczona. Także wolę nagrywać, jak jestem wypoczęta, w formie, mam czas, ochotę na to. Nie żeby tam jakieś głupoty nagrywać, które naprawdę nie są potrzebne, żeby je nagrywać. Znaczy niekoniecznie mogą być to głupoty. Mogą też rzeczy być, których nie wypada nagrywać. Jak na przykład sprawy urzędowe, no to takich rzeczy nie można nagrywać. Nawet trzeba się wstrzymać.
Bo są prywatne rzeczy, których no, trzeba być ostrożnym. Także ja wszystkiego też jakby nie ujawniam. Ale na przykład jakiś spacer, gdzieś tam jadę tramwajem, powiedzmy, takie rzeczy pokażę w sklepie, coś tam, że robię zakupy, coś, no będą się pojawiać. Albo na przykład taka wizyta w sklepie jakimś tam pokazuję różne obiekty, na przykład, nie wiem, termosy czy jakieś garki, no pokazywałam już. A może pojawi się filmik, być może pojawi się filmik zrobienia obiadu. Kto wie, czy taki filmik się nie pojawi u mnie na kanale. Pytanie, czy się nie pojawi? Jak się pojawia z zrobienia herbatki czy kawki. Życie codzienne, z kaset, stare nagrania, co prawda bywają, ale są wspomnienia. Warto. Ojej, będzie trochę, jeszcze będzie dużo, dużo, dużo tych różnych filmików. Praktycznie takie życie codzienne nagrywam. No, dobra. Ja nagrywam, bo to lubię. Ale czasami też, czasami się pojawia faktycznie tak, że jak nie mam naprawdę czasu, to no niestety sorry, ale jak jestem bardzo zmęczona, to nie nagrywam. Też mam nad tym kontrolę, bo nie chciałabym, żeby było jakichś niepotrzebnych rzeczy nagranych, których bym nie chciała ujawniać. Jak człowiek zmęczony, to głupoty gada i czasem może gdzieś coś wylecieć, co nie powinno. Wiadomo, więc lepiej się wstrzymać i lepiej po prostu nagrywać, kiedy jest się już odprężonym, wypoczętym. Jest to weekend, wolny czas, można przemyśleć rzeczy. Ja wolę przemyśliwać i chcę nagrywać tylko tak, żeby nie było, że nagrywam nudy, bo chyba codziennie nagrywać ze sprzątania, powiedzmy, albo codziennie z jakichś tam zanudzać takimi nagraniami, jak przynudzać, nie wiem, codziennie, chyba jakbym miała codziennie pokazywać to samo, na przykład codziennie sprzątanie lodówki, Jeżeli co dzień by się pojawiał filmik ze sprzątania lodówki, no to dwa filmiki, trzy mogą się pojawić. Taka jest moja własna opinia. Ale jakbym codziennie to samo nagrywała, nie, ja sobie nie wyobrażam. Mogłabym pokazać, taki filmik się pojawi, ale ja wiem, że to jest atrakcja, no tak, jedno-dwurazowa, ale tak codziennie to samo nagrywać, to samo miałoby się powtarzać, no to raczej interesujące to by się stało mało. Aczkolwiek, czemu nie? Taki filmik może być, że się pojawi. Dlaczego nie? Ojej. Jak się zmieszczę w czasie, jak będę miała jeszcze chęci i czas, może będzie czas, może będzie gdzieś miejsce z jakiegoś wysiewania, to może nagrać wysiewanie. Tak właściwie myślę, co by było ciekawe. Już pokazywałam na moim kanale. Pokazywałam na moim kanale wysiewanie. Wysiewanie nasion sałaty, ogórków. Było. Kto wie, czy się nie będą pojawiać takie filmiki. Ale czas pokaże. Czas pokaże. No tak to jest, nie? No tak. Co tam jeszcze pokazywałam takiego, co było ciekawe?
Nigdy nie pokazywałam cięcia krzewów. A może kiedyś też takie coś się pojawi. Kto wie. Na razie pokazuję taki odpoczynek przy herbatce, jak cukierka jem. Ale następny filmik, kto wie, czy nie pojawi się zrobienie obiadu. Być może, że to się pojawi. Byłoby ciekawe do oglądania. Nie? Kartofelków obieranie, marcheweczki, krojenie mięska. Postaram się. No nie będzie nudno jeszcze tych filmików i mniej nudnych i bardziej ciekawych się pojawi dużo. W kościele nagrywam. Na obecną chwilę to było remont dachu w kościele, dlatego tam, jak pokazywałam na filmiku, nie pokazywałam koniecznie siebie, lecz dach najczęściej, znaczy sufit tego kościoła, no bo co pokazywać właściwie, no. Każdy jak jest w kościele, to się modli, to raczej tylko słychać więcej mnie, jak uczestniczę w tej mszy. A z kolei pokazuję sufit, co prawda, ale postaram się też, żeby było i mnie widać, nie tylko rusztowania i sufit, bo oglądacie na chwilę obecną sufit i częściowo tylko mnie, a z kolei postaram się pokazać więcej siebie w czasie modlitwy lub inne rzeczy bardziej ciekawe niż takie nudy. Bo oglądanie sufitu to jest raczej nudne. Chyba że obrazy byłyby na tym suficie, no to wtedy jest interesujące popatrzeć i słuchać. Ale nie ma tam obrazów w kościele, na suficie, bo nigdzie raczej nie ma tak, a oglądać i tylko, no ale fajnie jest posłuchać. Fakt, że czasem ten dźwięk jest taki, no, słaby. Już mam dwa papierki do wyrzucenia.
No tak, tak to jest. Ważne, że już mamy wiosnę. Stają się coraz cieplejsze dni i możemy coraz częściej wychodzić na dwór, więc może więcej będzie spacerów, więc będzie rzadziej mnie na ekranie widać, a raczej inne rzeczy, typu na przykład roślinki, jakieś widoki z miasta. Może będzie coś innego, bardziej ciekawego niż do tej pory, co pokazywałam. Będą się pojawiać innego typu filmiki niż tam sprzątanie, ogarnianie czegoś albo robienie zakupów. Robienie zakupów będzie się pojawiać, albo jakieś wizyty w sklepie będą się pojawiać, jakieś msze w kościele czy coś. Takie rzeczy będą się pojawiać, aczkolwiek postaram się też przez wiosnę całą i lato postaram się też, żeby się pojawiały innego typu filmiki, ze względu na to, że po prostu, żeby nie było nudy na kanale. Dlatego z przyrody więcej będzie, albo wycieczki krajoznawcze. Oczywiście w momentach, kiedy nie będzie padało, to też będzie, w deszczowe dni będzie, aczkolwiek postaram się, żeby nie było takiego, że tylko deszcz pada, albo tylko jest nie wiadomo co. Bo do tej pory było nudno, no niestety nudy są też, trzeba takie rzeczy różnie urozmaicać. Ja staram się urozmaicać, różnego typu filmiki nagrywać o różnych rzeczach, jak najwięcej. Nie typowo strict na dany temat, bo mogłabym nagrywać na temat strict na przykład na temat ślimaków. Ale kto chce oglądać tylko ślimaki?
Kto? Zapewne niewielu. Więc ślimaki też się będą pojawiać, aczkolwiek one będą się pojawiać troszkę rzadziej niż były w początkowym fazie moich filmików. Będą się pojawiać. Dlaczego nie? Pierwotnie mój kanał nazywał się Kamila Ślimaki, a obecnie się nazywa Kamila Agata. Jakiś czas, przez może tydzień, przemieniłam nazwę na Kamila Książki. Ale o książkach też będą filmiki, aczkolwiek nie będą się tak często pojawiać, jak się pojawiały. Macie serię filmików na temat książek, seria filmików jest na temat ślimaków, seria filmików na temat sprzątania, ogarniania czy czegoś. I seria filmików z audio kaset, stare nagrania oczywiście, takie wspomnienia. No i będą się pojawiać jakieś tam serie, ale żeby to nie było się powtarzające, to postaram się, żeby nie było tak. Żeby to nie było też i nudne, żeby to było przyjemne do oglądania. Kto wie, czy nie będzie serii na przykład z jazdy tramwajem. Bo takie filmiki się pojawiały też, aczkolwiek nie pojawiały się seryjnie. Tylko pojawiały się tak jeden filmik jakiś, gdzieś tam jechałam do Wrzeszcza, potem znowu jakiś filmik się z autobusu pojawił, także nie było to seryjnie. Ale oczywiście w momencie, kiedy byłam w tramwaju, to oczywiście nic nie opowiadałam, no bo pierwszy raz troszkę krępowałam się w tramwaju gadać do telefonu. A teraz już będą się troszkę od dialogu, z dialogiem będą. Postaram się, żeby były z dialogiem, żeby przyjemniej się oglądało, bo widoki z tramwaju to każdy zna i widoki z autobusu też każdy zna. Więc co tu oglądać? Jak widać tylko domy, budynki, domy i samochody jadące ulicą. No. Ale macie jeden fajny filmik. Spacer z Wrzeszcza, spod Galerii Bałtyckiej. Mega długi filmik faktycznie, ale jest to ciekawe. Także takie filmiki też się będą pojawiać. Może seryjnie, może mniej seryjnie. Ja to nagrywam tak właściwie spontanicznie, co mi przychodzi do głowy, na co mam ochotę, kiedy mam czas coś nagrać. Tak po prostu wrzucam i już.
Ja nie robię tak, że seryjnie po prostu do końca seria jest, tylko tak. Dzisiaj mam ochotę nagrać taki relaks przy herbatce. A za chwilę będzie obiad nagrany. Także z obiadu będą też filmiki. Będzie filmik, ale zrobienia obiadu. Koniec herbatki, herbatka wypita. Można ewentualnie się odwrócić. Chlebek, śniadanko zjedzone. Muszę masło kupić, czyli będzie zakupy będą. Nie. Znowu coś myję. No bo herbatka wypita, to trzeba umyć kubek. Moi drodzy, sekundeczkę. Ogarniając kuchnię jeszcze, znaczy ogarniając, no, zauważyłam jeszcze, coś spojrzałam, nie do końca. Odwróciłam się do parapetu i patrzę, słoik stoi. Co to za słoik? A, już jestem w domu, wiem. No, ogóreczki były. No niestety. Moi drodzy, zawsze się coś znajdzie. Niby mam sprzątnięte, a to nie do końca. No, teraz będzie ogarnianie jeszcze zlewu.
O Boże drogi. Ja zawsze mam coś, to już nie, to się wydaje, że koniec. No nie, to nie jest koniec. To nie jest koniec. Ale te robienie obiadu to nie będzie w tym filmie, tylko w kolejnym, oddzielnym filmiku. Tutaj mam filmik o... Tu mam filmik relaks i mycie kubeczków i ogarnianie. Relaks przy herbatce. A wcześniej piłam kawę. Dobra. Dość. Dość. Już. Teraz można to zakończyć. Życzę miłego oglądania, łapki w górę i co? I do kolejnego wideo.